I co? Mamy z widokiem na morze?
Mamy boczny.
Mamy! To tak jak tutaj te apartamenty i wille sprzedają.
<laughs>
To także jak kawałek widać morza, to już jest z widokiem na morze.
Jak się,
Chodź, zobaczymy.
ja się ten, jak się wychylę, to widzę. A to miało być z widokiem na morze.
Jak się wy... Nie, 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 bo my tanio, my tanio, my żadnych widoków, żadnych...
E, powiedz, ile ten, ten domek kosztuje e, za noc?
No ten domek kosztuje dosyć dużo, bo kosztuje dwie stówy, ale mogą być trzy osoby, dwieście złotych na noc, ale jest na, ca- na samej plaży, więc będziemy tutaj dzisiaj dużo nagrywać.
dwieście złotych. No i tutaj na, na trzy osoby, więc
Standard, o, tutaj my śpimy, a tutaj może tutaj możemy zaprosić gościa. Ktoś chce, jest gdzieś w pobliżu, to możecie, możemy przenocować.
jeszcze... No to na trzy osoby masz dwieście złotych, to tak osiem.
Ale jest woda, jest woda, zobaczcie, jest szafa. Zobaczymy, co jest w szafie.
E,
<laughs> Jest klimatyzacja.
w szafie nie ma nic.
Następny. Nie ma nic. Jest lodówka, także jest, też nie ma nic, ale to też dobrze.
Jest lodówka, w której nie ma nic, ale pościel jest. Pościel jest, kocyki są ładne, jest okej.
A, jest pościel. A, no to tutaj jest, no to jest dobrze.
No i voila, voila łazienka.
I to jest standard właśnie tajski.
Toaleta i tutaj prysznic, proszę bardzo.
To jest tajski standard. Jeżeli szukacie standardów hotelowych, pięciogwiazdkowych, to nie.
Tutaj będziemy stać.
Tak. I tak dobrze, że nie musimy dopłacać za ciepłą wodę. Kiedyś z Julką spaliśmy i było tak, że chcecie z ciepłą wodą, to dwadzieścia batów więcej.
Tak?
Spaliśmy też taki...
A przejdziemy się teraz, czy nie? Wychodzimy już, czy nie?
Możemy, możemy.
No nie wiem, czy tak.
Czyli taki domek.
Tylko chociaż tak, tutaj no to może chociaż tylko to pokażmy, a później będzie zejście. E, motor jest gdzie zaparkować. Jak ktoś nie jest gościem, to ma zapłacić sto pięćdziesiąt batów za parking na motor, a my mamy tutaj, bo jesteśmy gościem.
No, a my, a my za free. Dobra, to chodźmy zobaczyć, jak jest z wejściem na morze. No, długo się idzie, długo się idzie nad morze, jakieś e, parę kilometrów, więc e, idziemy, idziemy szybciutko.
A, mogłam sobie klapkę. Jakieś dwadzieścia sekund.
No, dwadzieścia sekund.
No, nawet żeśmy nie zamknęli, ale...
No, tutaj nic się nie zamyka.
Patrz, tutaj mamy coś ten.
I tu już jest klimat. To już jest klimat taki, jak lubimy.
O, obiad zjemy chyba. Popatrz, jak fajnie.
Izabela najlepiej chyba wygląda. Każdy na nią patrzy, jest kolorowo. Nikola B. Proszę bardzo. Także tak to wygląda.
Ale świetnie.
I już jesteśmy na plaży. I już mamy, już mamy Tajlandię.
O ty, ale jak pięknie, zobacz. Zobacz.
No, widoki, widoki prawie jak tutaj, jak byliśmy na plaży na turystów, ale tutaj się nie wolno rozbierać, więc nie będziemy się rozbierać, a Izabela już biegnie do morza.
Mega. Pięknie tu jest. Prze-
Biegnie do morza. Pokoju nie zamknęła, ale zaraz ją tutaj porwie.
Ale dobra woda.
Cieplutka, cieplutka.
Genialna. O. Idziemy się kąpać zaraz.
Dobra, idziemy się.
Już dzisiaj się nie wykpisz. Jest cieplejsza woda niż w basenie.
Ja, ja od razu wchodzę. Ja od razu wchodzę.
Świetna.
Nawet jest palma, do której można się pohuśtać, ale urwali, urwali e, sznurek. Ale zobaczcie, jaki to jest klimat. To jest klimat właśnie, gdzie można wychillować, wychillować na plaży, prawda?
Trzeba zjeść obiad na plaży dzisiaj.
O, idziemy jeść obiad. Dobra.
Ale <coughs> zamkniemy drzwi.
Nie trzeba zamykać.